Dobra. Nie wiem, czy mamy jakiś stresik przed nagrywaniem tych podcastów, czy nie?
Tak, bardzo.
Czemu?
Nie wiem, może nie, że nie lubię swojego głosu.
Nie lubisz swojego głosu?
Nie. Wszyscy mi mówią, że mam głos jak dziecko. Naprawdę.
Jak dziecko?
Jak dziecko, jakby normalnie jak teraz rozmawiam, to jest spoko. A jak coś nagrywam, czy na przykład jak byłam w szkolce i czytałam modlitwę wiernych i słyszałam swój głos. Nie.
Bo zawsze tak jest.
Stresowałam się wtedy.
Zawsze tak jest, że my inaczej odbieramy nasz głos niż jest w realu odbierany, nie? No bo generalnie nasze zatoki pełnią funkcję jakby rezonatora głosu, przez co tak naprawdę tak jak my mówimy, jak nam się wydaje, jak mówimy, no to nikt nas tak nie odbiera. Tak naprawdę wszyscy odbierają nas tak jak na nagraniach.
Kwestia osłuchania. Jakbyśmy się osłuchali z tym głosem, który my słyszymy na nagraniu i byśmy się do niego przyzwyczaili, to zaś jest duże prawdopodobieństwo, że ten głos, który my słyszymy mówiąc, byłby dla nas dziwny.
Znaczy, mam dla ciebie dobrą informację, nie musisz tego słuchać. Nie? <laughs> Znaczy, kliknij, żeby nam oglądalność skoczyła i wycisz
Nie, ostatnio słuchałam wszystkie.
nasze podcasty.
Tak. I to było, tak, i jedna dziewczyna, nie wiem która, mówiła o prawojeździe.
Te wcześniejsze.
Ja stwierdziłam, Boże, to jest jakiś cud, <laughs> że nas dało.
Była Michasia, nie?
Właśnie nie wiem.
Michasia może teraz tego słuchać.
Była moją animatorką na dwójce.
Pozdrawiamy cię, Michasiu, bo w ogóle już nagrywamy, nie?
Pozdrawiam Michasię.
<laughs> Tak, zaskoczenia. Taki myk, który się powtarza.
Nikt się zorientował.
Dobra, no to co? Wypadałoby się przywitać. Jak musimy się jakoś przedstawić. W sensie jest w ogóle, kto nas słuchał już kiedyś, to jest ze starej ekipy, jest na przykład Mateusz.
No, szczęść Boże.
Oficjalnie. I ze starej ekipy jest Piotrunia.
Cześć i czołem.
I ze starej ekipy jest jeszcze... Ktoś mi przedstawi?
Ksiądz Kamil.
Dashboard. A mamy tutaj nową ekipę w postaci Julki, Karoliny
Hej.
Cześć.
i Julki.
No hej.
Nie wiem, jak będziemy Julię rozróżniać, ale w sumie to dla was obojętne, bo i tak nie widzicie twarzy. No, słuchajcie, my mamy taki pomysł, ponieważ teraz jak to słuchacie, znaczy my sobie siedzimy elegancko, jest październik, bardzo fajna pogoda, natomiast jak tego słuchacie, to jest adwent, może już wali śniegiem, może już przetaczacie się przez pierwsze zaspy, może sobie nie radzicie na drogach i zima zaskoczyła kierowców, ale no pomysł jest taki, że wlatujemy do was w adwencie, ponieważ chcemy wam go pomóc przeżyć. I teraz jak my to zrobimy? Jaki jest pomysł?
Bardzo, bardzo dobre pytanie, księże Kamilu. Bardzo dobre <laughs> pytanie.
Jaki jest pomysł? Powiedzmy, jaki jest pomysł.
Będziemy nagrywać podcasty.
To po pierwsze. Po drugie.
Zrobimy to, co było w punkcie pierwszym. <laughs> Czyli nagramy podcasty.
No dobra, ale te podcasty, mamy taki pomysł, żeby one toczyły się wokół pewnego tematu i w ogóle zatytułowaliśmy tą serię, parafrazując klasyka, Jak żyć? Jak żyć? A podtytuł brzmi Młody człowiek we współczesnym świecie. Tak czy nie? Czy nie tak to miało być?
Tak, chyba się zgadza.
Że chcemy po prostu ugryźć 4 tematy na 4 tygodnie Adwentu, w którym chcemy pogadać o tym, jak młody człowiek może się odnaleźć, młody chrześcijanin, może się odnaleźć we współczesnym świecie. Taki był plan, przynajmniej tak mi się wydaje i może teraz się mylę, a nawet jak się mylę, to już trudno, tak musi być. No więc jak żyć, jak żyć? Słuchajcie, pierwszy temat, jaki dzisiaj chcemy ruszyć, to jest temat świadectwa i bycia we wspólnocie. Czyli w sensie jest sobie młody człowiek i on jest w jakiejś wspólnocie oazowej, młodzieżowej, formuje się. Jest w grupie rówieśników, w klasie, nie wiem. No i jest przed wyzwaniem, żeby w jakiś sposób teraz swoją formację, swoje bycie w kościele, swoją relację z Panem Jezusem przełożyć na praktykę, a ma wokół siebie wielu ludzi, którzy są niewierzący, nie chodzą do kościoła i teraz jak on ma żyć w tej grupie? Nie wiem, czy w ogóle temat jest wam bliski, nie bliski, w ogóle czy ważny, jak myślicie? Piotrunia. Albo Julka. O Julka, dobra, dobra, bo myślałem, że muszę was teraz uruchomić, ale widzę, że nie, Julia.
I jakby, znaczy ja osobiście jakoś na przykład bardzo nie odczuwam tego, że na przykład ja jestem wierząca, a na przykład ludzie w mojej klasie nie, bo ja mam taką ogólnie klasę, że mam raczej wierzącą, ale na przykład moi przyjaciele, na przykład moja najlepsza przyjaciółka to jest totalne moje przeciwieństwo. Na przykład ja jestem wierząca i właśnie praktykująca, natomiast właśnie dziewczyna to jest totalną ateistką, po prostu nie wierzy w nic. Ma właśnie różne, różne takie rzeczy, których po prostu niektóre jej poglądy po prostu sobie tego nie wyobrażam. Na przykład ma pogląd, że nie ma miłości, że człowiek jest tylko zwierzęciem i w ogóle mężczyźni po prostu dominują, bo mają tak zaprogramowane, nie? I ona normalnie chłopak pisze komentarze, że na przykład cechą prawdziwego mężczyzny jest bycie egocentrystą i tak dalej. I w ogóle interesowanie się innymi kobietami to też jest właśnie, to jest właśnie też dobra zaleta mężczyzny, nie? Tak samo, że mężczyzna może zdradzać kobietę, nie? I to ogólnie jakby, to są na przykład poglądy na przykład chłopaka mojej koleżanki, a ona to jakby, ona jakby się z tym zgadza, żeby było jeszcze lepiej.
To jest jej światło... Aha, no to nie... Czyli to też jest jej światopogląd.
Tak, tak jakoś, nie?
Znaczy, ja bym zadał tu filozoficzne pytanie teraz. Nie wiem, czy lubicie filozofię.
Jak żyć, tak?
<laughs> To też, ale czy da się w ogóle nie wierzyć w nic?
No w coś trzeba wierzyć tak naprawdę, no bo bez wiary w to, że nadejdzie jutro, no to nie...
No ale nawet patrz, ten system wartości, czy ten światopogląd, który tam powiedzmy reprezentuje jej chłopak, a ona go przyjmuje, on też jest pewnym systemem, w który ona wierzy, nie? Czy nie? Czy jakby...
Jest taka piosenka Trudno nie wierzyć w nic, co śpiewa zespół, kurde, taki polski klasyk, ale już teraz sobie nie przypomnę. Musiałbym googlować szybko, a nie chcę. Trudno nie wierzyć w nic. Ale wiesz, mi się przypomniał, dzisiaj na lekcji mieliśmy, gadaliśmy o małżeństwie i właśnie na początku lekcji taka Zuzanka, pozdrawiam ją serdecznie, nie wiem, czy tego będzie słuchać, walnęła takie zdanie, które zapisaliśmy na tablicy jako sentencję dnia: miłość nie istnieje. <laughs> Tak mi się przypomniał, bo gadałaś o tym, że tak.
No. Bo właśnie wytłumaczenie to jest, że no, to normalnie dziewczyna żyje w związku i chłopak, no znaczy oni są w związku razem, nie? A to jest, że miłość nie istnieje, są tylko emocje i hormony. A potem to jest tylko przywiązanie, nie? Nie istnieje.
No ale dobra, no ale teraz tak, pytanie brzmi, no to jak wy się przyjaźnicie, ty wierząca, ona ateistka, no i jak to się klei?
Mhm. Tak, jakby no jakoś się klei, to znaczy jakby czasami nie poruszamy tych tematów, ale wydaje mi się, że jak rozmowa jednak jest głębsza, jak jest dłuższa, no to te tematy są poruszane, nie? Ale jakby, no przez to, że ona jakby jest ateistką, ale sama na przykład poruszyła ostatnio temat, że no teraz jest mało księży, jest mało powołań i nie, no ja tak po prostu pytam jej, no ale ty jesteś niewierząca, i stwierdziła, no ale co z tego, jak jestem częścią społeczeństwa Polski, no to chyba muszę mieć na względzie też 70% czy 80% czy 90% społeczeństwa, które jednak wierzy, nie? Także jednak coś ją obchodzi, także sama mi to zamurowało, ale tak było.
No bo może nie jest antyklerykałem.
Altruistyczne podejście.
No właśnie,
W sensie zupełnie naprzeciw tego egoizmu, <laughs> że tak powiem.
Tak, jej wartości, o której
no
Nie, bo w zasadzie
wyznaje.
ja też to jest czasami.
raczej tendencja jest taka, że jak ktoś jest w mniejszości, to jakby próbuje się bardziej pokazać, żeby narzucić tak jakby swój pogląd większości. A tymczasem tutaj z tego, co mówisz, zupełnie coś odwrotnego.
No jakby też no, różni ludzie mają różne odpały, wiadomo, jednego dnia mówią tak, jednego inaczej. No i tego też jakby ciężko właśnie tak jakby z rąbek, tak jakby z rąbków wypowiedzi kogoś skleić tak naprawdę jego prawdziwy światopogląd, nie? Bo nigdy nie wiesz, co ta osoba naprawdę wierzy i nie wiesz, czy ona tego przyjmuje, czy nie.
No dobra, a ktoś by tutaj coś dorzucił, jak to tam u was? Jak jesteście wierzący, macie swoje środowiska i jak?
No u mnie na studiach to jak ktoś jest wierzący, jego sprawa i tyle. Się o tym nie rozmawia. W technikum, no to jak ktoś był wierzący, to raczej był wyśmiewany.
No ale nie rozmawiam, no ale to nieraz się mówi o tym, że faceci jak się spotkają na piwie i sobie już trochę wypiją, to przede wszystkim gadają o filozofii, religiach świata, sensu życia.
Akurat ja...
Nie pijesz.
Znaczy, no, owszem, no byłem w krucjacie tej kandydackiej przez ostatni rok, już mi się skończyła. Od początkiem sierpnia, od tego momentu napiłem się tylko 2 razy, no i tyle.
Dobra,
Z ludźmi ze studiów nie chodzę na piwo i tak dalej.
w sumie to nie jest podcast o piciu, nie?
No właśnie.
No.
A konkretnie nie ten odcinek.
<laughs> Dobra.
Czy no nie chodzę z ludźmi ze studiów na piwo, no bo nie czuję potrzeby.
No dobra, ale wróćmy do tego właśnie. Czyli jakby w ogóle nie gada się w rozmowach na co dzień o wierze,
Nie gada się. Nie. Rozmawia się o innych rzeczach, typu prowadzący <laughs> na przykład.
czy plotkujecie?
Bo to jest temat dla wszystkich wspólny, prawda?
Tak, plotkowanie.
A w elitarnym liceum w Bielsku-Białej mówi się o wierze?
Bardzo dużo, ale raczej właśnie pod kątem wyśmiewania wiary, że no mam dużo takich osób w klasie, które są bardzo przeciwne wierze. Uważają, że wiara nie tylko niekoniecznie katolicka, ale ogólnie wszystkie prowadzą zwykle do wielkich katastrof, że to przez nie ginie najwięcej ludzi.
O kurde. A oni chodzą na lekcje religii?
Jedna z tych osób chodzi na lekcję religii, wtedy faktycznie dyskutuje z widzem tak faktycznie na poziomie, ale no różnie bywa. Czasami faktycznie są takie konstruktywne dyskusje, kiedy no i wymieniają się po prostu argumentami, też nie ma żadnego, ale jest taki, kiedy po prostu krytykują i nie przyjmują żadnego ale.
No, to jest w ogóle problem taki, wydaje mi się, szerszy, że my żyjemy w takiej epoce, gdzie w ogóle ludzie nie potrafią ze sobą dyskutować na poziomie, nie? W sensie, no bo nawet, żeby dyskusja jako tako przebiegła na poziomie, według mnie to trzeba mieć przynajmniej minimum chęci otwarcia się na tego drugiego człowieka, nie? Nawet jeśli jego argumenty mnie nie przekonają, ale przynajmniej na zasadzie jakiejś empatii czy wsłuchania się w to, co on mówi, nie? Bo często jest tak, że po prostu jest ściana, ktoś gada, a ja tylko czekam na to, żeby móc wypowiedzieć się w swoim temacie. Nie? Niekoniecznie chcę słuchać. To jest taka moja obserwacja, a to każdy może mieć inną. Nie?
To mi się wydaje, takie jest naturalne. W sensie takim, to, co ja mam do powiedzenia, jest oczywiście ważniejsze niż tak jakby to, co inni mają do <laughs> powiedzenia, więc...
Niż to, co ty masz do powiedzenia.
Znaczy, no.
No to dobra, no to teraz pytanie jest takie. No, mamy różnie, wychodzi na to, że mamy różnie. Studenci nie gadają, licealiści gadają na poziomie, ale też wchodzi jakaś element taki wyśmiewczy, niektórzy się przyjaźnią z ateistami, żyją. Teraz pytanie brzmi, jestem oazowiczem, jestem we wspólnocie, czy nawet jestem po prostu katolikiem. I teraz obracam się w takim środowisku, gdzie na przykład większość moich znajomych to są osoby niewierzące albo wierzące, ale przynajmniej na peryferiach kościoła. I teraz co ja jako katolik, człowiek wierzący albo będący we wspólnocie powinienem zrobić, waszym zdaniem? Jakie postawy powinniśmy przybrać?
Czy mi się wydaje, że postawa krzyżowca, czyli idziemy nawracać, no to nie jest taka postawa, która jest jakby na dzisiejsze czasy. Mi się wydaje, że taka jakby Postawa, która autentycznie pokazuje tą naszą jakby nową kulturę, tą naszą właśnie jakby, to nasze bycie w łazie, no to jest jakby no ta podstawowa miłość do drugiej osoby. W sensie, no nie mówię, że od razu mam wszystkich przytulać i wszystkich kochać, tylko to jest takie właśnie uśmiechnę się, trochę empatii wykażę, posłucham, co ta osoba ma do powiedzenia, pomogę na przykład tu w zadaniu, czy tu wyślę. To jest po prostu, to jest to, że to jest to podstawa szacunku do drugiej osoby. Że to jest, wydaje mi się, że to jest coś najbardziej jakby, coś największego, co możemy dać komuś. To jest szacunek do drugiej osoby. I jakby dzięki pokazaniu tego szacunku pokazujemy jakby trochę swoją miłość, nie? Do ogólnie, no, którą w sumie daje nam Bóg tak naprawdę, nie? I tylko On nas uzdalnia do kochania i okazując to innym ludziom, możemy trochę okazać odrobinę Boga jakby im.
No.
Przynajmniej ja tak to widzę.
Szczególnie, że taka postawa krzyżowca, czyli idziemy nawracać na siłę, na 99% przyniesie skutek odwrotny do zamierzonego.
Dokładnie, no.
No dobra, z drugiej strony mamy nakaz misyjny Chrystusa. Idźcie i nauczajcie, czyńcie uczniów.
No tak, tylko
No dobra, na krucjatę nie idziemy, no ale nic nie robić też nie możemy.
Ja sobie w ogóle jeszcze zanim, to sobie pomyślałem o tym, że no bo jak się jest w środowisku tak jakby ludzi niewierzących, to mi się wydaje, że łatwo jest utracić wiarę. Dlatego
A, że zamiast ich ciągnąć w górę, to oni cię ściągną w dół.
no, ale no dlatego trzeba zadbać o to, żeby mieć też środowisko wiary, w którym się czerpie tak jakby. Czyli w pewnym sensie zadbać o to, żeby samemu się rozwijać w wierze i tak jakby i później też mi się wydaje, że wtedy świadectwo jest czymś naturalnym, w sensie takim wyrasta tak jakby z mojej relacji z Jezusem w taki sposób autentyczny. O, to chciałem powiedzieć.
<laughs> Szkoda, że nikt nie może zobaczyć twojej miny.
<laughs> Tak.
Znaczy w sensie, że... Czekaj, czekaj.
Nie, bo chodzi mi o to, że jak inni ludzie widzą, że tak jakby to, co ja wierzę, jest autentyczne, że tak jakby ja nie udaję, to tak jakby to jest bardziej przekonujące, nawet jak nikogo nie przekonuję. Tak jakby na siłę, ani nie staram się tego robić, ale na przykład jakby mówię, że dla mnie coś jest tak, a tak i umiem powiedzieć też dlaczego i że to wynika z mojej wiary, no to tak jakby ja myślę, przynajmniej ja się w swoim życiu spotkałem z czymś takim, że tak jakby byli ludzie, którzy tak jakby umieli uszanować tak jakby taki autentyzm. Nawet jeżeli tego nie przyjmowali ostatecznie.
No bo z tego wynika, że ewangelizacja nie bierze się z jakichś nawet dodatkowych czynności, tylko z samego faktu żyję w relacji z Jezusem, to mnie zmienia, to mnie kształtuje. Ja będąc po prostu sobą w danym środowisku jestem w stanie oddziaływać na innych i w taki sposób ewangelizować?
Myślę, że tak, chociaż to się łączy tak jakby z, no bo mamy temat świadectwa i wspólnota. Tak jakby no to wspólnota jest miejscem czerpania. Ale też mi się kojarzy z tym Ewangelia o tym, o ziarnku gorczycy, który najpierw jest mały, a potem wyrasta, albo o kwasie, który zakwasza całe ciasto. No to tak samo jest w tym przypadku. Jeżeli ja wierzę, to tak jakby powoli to może w cudzysłowie emanować na ludzi, z którymi przebywam.
Niektórych efektów możemy też nie dostrzegać od razu, no nie? Czasami po prostu pojawiają się po czasie, nie?
No.
Chociaż wydaje mi się, że to jakby to nie wyklucza jakichś małych gestów świadectwa. Na przykład czegoś takiego, że noszę na szyi krzyżyk.
A to 100% Polaków nosi krzyż.
100%?
99.
Okej, ale na przykład, że się żegnam przed posiłkiem.
No to już jest heroizm. Nie no, żartuję.
No.
Żegnanie się w autobusie na przykład, jak kościoły, znaczy jak się przejeżdża koło kościołów na przykład.
No.
To też to jest jakby świadectwo, nie?
To są takie małe rzeczy, prawda?
Ale też mi się wydaje, że ludzie, którzy na przykład od dzieciaka nie są tego nauczeni, to im nie wchodzi. Na przykład.
No, mogą nie wiedzieć, co to znaczy w ogóle.
Znaczy na przykład ja mam tak z autopsji, że ja na przykład, mimo że ja od dziecka chodziłam do kościoła, to na przykład mnie rodzice nie nauczyli żegnać się zawsze przy każdym kościele i na przykład ja widzę na przykład, że inni się żegnają, ale ja nie wiem, czy takiego, że na przykład widzę kościół i się przeżegnam. Po prostu nie nauczyłam się tego w dzieciństwie i jakby teraz, no nie przeszło to do mnie, nie? Jakby nie wiem czemu, ale no jakoś po prostu nie nawykłam do tego na przykład. A mimo, że jestem wierzącą osobą i chcę dać świadectwo, no to jednak jak coś nie wchodzi mi w krew, nie jest dla mnie naturalne, no to to jest autentycznie ciężkie, nie? Także mi się wydaje, że właśnie dawanie świadectwo jest ważne, żeby być autentycznym i żeby dobrze się w tym czuć jednak, nie?
No co byście powiedzieli takim ludziom, którzy no w jakiś sposób mówią publicznie o tym, że są wierzące i tak dalej. W ten sposób też dają jakieś świadectwo na pewno. No i spotykają się, tak jak właśnie Julka, ty mówisz, nie? Że tam jest raczej taki vibe ośmieszająco wytykający. No i co takim ludziom powiedzieć, w sensie co im poradzić w takiej sytuacji, nie? No ktoś się zdecydował coś publicznie powiedzieć. Ja miałem taką lekcję na przykład. I to było dość ciekawe, bo mam jedną klasę pierwszą, gdzie mam 100% frekwencji na religii. Wszyscy chodzą. I na jednej lekcji jeden z chłopaków dał takie świadectwo o tym, jak sakrament bierzmowania zmienił jego życie, działanie Ducha Świętego. A i na tej samej lekcji druga osoba przyznaje się do tego, że jest niewierząca, jest ateistką i tam w ogóle, nie? Ja nie wiem, jak to między nimi funkcjonuje, czy to prowadzi do jakiegoś tam kwasu, czy nie, czy czegoś, ale no, trochę młodych ludzi ma z tym problem, że spotyka się z jakąś niechęcią strony rówieśników i teraz co im poradzić, jak żyć?
Pierwsze jakby to staraj się nie tracić wiary, bo mi się wydaje, że przez właśnie to ośmieszanie, albo po prostu przez jakby same negatywne komentarze, no my tą wiarę jakby trochę tracimy ten zapał, nie? I tak naprawdę no to, co Mateusz mówił, że ważne jest to, żeby czerpać gdzieś tą wiarę. No i to jest też, żeby po prostu jakby po prostu jej nie tracić, żeby mieć w sobie ten płomień, nieważne co się dzieje, żeby jednak starać się też być systematycznym w tym, nie? Bo też jednak wiara to jest relacja i jeżeli na przykład się nie modlimy, no to ta relacja zanika. Także po prostu ważne jest też to, żeby dbać o swój rozwój, żeby też modlić się właśnie regularnie, żeby rozmawiać z Bogiem, bo jeżeli z nim rozmawiamy, to jak my mamy od niego czerpać? Tak mi się wydaje, że to jest ważne.
Czyli po pierwsze trzeba być podłączonym.
Dokładnie.
Wtedy łatwiej jest dźwigać. Dobra. Ktoś ma jakiś pomysł? Coś dorzuci? Karolina! Milczy nam tutaj. Musimy ją jakoś uruchomić.
Mi się wydaje, że też dużo daje wspólnota. Że pomimo tych kryzysów, tych jak chcemy dzielić się świadectwem, to jakby my też możemy przychodzić do tych swoich znajomych we wspólnocie i jakby podzielić się tym i jakby łatwiej też jest przeżyć kryzysy we wspólnocie, jakby hejtu, niż samemu.
No trochę wspólnota potem działa jak taki szpital polowy, mam wrażenie, nie? Że to jest miejsce zdrowienia. Że idziesz przez życie i dostaniesz ciosy i wracasz do wspólnoty, żeby się podleczyć, nie? Ale nie, to jest mądre, to jest mądre. Trzeba tak, trzeba być podłączonym w relacji. Wspólnota, druga rzecz. To jeszcze przynajmniej jakaś jedna dobra rada dla człowieka, który nie boi się świadczyć, ale obrywa.
Znaczy, no mi się też wydaje, że no jak już jest jakaś reakcja, to znaczy, że ktoś musiał tego wysłuchać, co miałeś do powiedzenia. Czyli już jest coś się zadziało, bo nie hejtowałby, gdyby miał to kompletnie gdzieś i mu to przeszło, no po prostu by to minął wtedy, a tak to znaczy, że coś już się dzieje, jakaś jest reakcja, to znaczy, że coś dochodzi, powoli, ale dochodzi, więc coś się zaczyna dziać, więc to też może dawać taką nadzieję po prostu. Że no może teraz jest taki etap hejtu, ale też właśnie ktoś mi to kiedyś powiedział, nawet nie wiem w sumie, czy nie ksiądz, że najłatwiej obrócić osobę o 180 stopni, jak już idzie w jednym kierunku, to łatwiej jest, bo coś robi, a kiedy stoi, to o wiele ciężej jest taką osobę zewangelizować czy nawrócić.
No, to znaczy na pewno i w momencie, kiedy się dostaje ciosy, to warto to też... No bo jak dostajesz cios, to cię boli i myślisz o tym, że cię boli. Natomiast prawda jest taka, że słowo padło, świadectwo padło i ktoś na to zareagował, nie? I nie przyszedł obojętnie. To znaczy człowiek może zareagować pozytywnie albo negatywnie. Najgorzej jak przyjdzie obojętnie chyba. To nam też tak w seminarium zawsze tłumaczyli ojcowie duchowni, że idziesz w tej sutanie i zawsze jest jakaś reakcja, albo szczęść Boże, albo Albo to drugie? Ale znak ruszył kogoś, nie? Tak czy siak. Więc w sumie warto po trzecie po prostu być Bogu wdzięcznym, uwielbić Go w tym, że jest świadectwo, natomiast to, do czego ono uruchamia, no to jest druga sprawa.
I też chyba kluczem jest ostatecznie wytrwałość, prawda? To ksiądz Łukasz Listwan kiedyś się tak dzielił, że tak powiem, swoimi przeprawami w szkole średniej, że tam miał ciężko, ale właśnie, no, że tak to jest, jak dajesz świadectwo, to najpierw się z ciebie śmieją, potem z tobą walczą, a potem wygrywasz. <laughs> W sensie takim, jeżeli wytrwasz w tym swoim dawaniu świadectwa, przy czym tu jest jedno takie ale, żeby, no właśnie, żeby cię to nie zamknęło, prawda? Było to trudnym doświadczeniem, żeby cię nie zamknęło na ludzi i na Pana Boga. W zasadzie, no bo tak też gdzieś było z męczennikami, prawda? Kiedyś, w zasadzie nie kiedyś, bo dalej jest, ale no, że tak jakby zabijali ich, oni dalej byli wierni i wszyscy się dziwili, jak to jest, że człowiek pod groźbą śmierci tak jakby dalej jest wierny Jezusowi, prawda? To jest coś, co gdzieś najbardziej przekonuje.
Mi się to tak teraz z Hiobem skojarzyło. Jak to wszystko mu zabrali, Bóg go tak wystawił, że i wszystkie jakieś pola, nie wiem, jakieś zbiory mu coś tam zawaliło, tutaj zwierzęta, tutaj dzieci mu zabiło, a on dalej jakby trwał przy Bogu. Nawet jak dostał trąd, to on nie złorzeczył. Nawet żona mu przychodziła, no dlaczego go chwalisz? No może byś mu złorzeczył, bo w sumie no to źle ci zrobił, nie? No i Hiob, ale Hiob był wytrwały, wytrzymał i w sumie Bóg mu wszystko oddał jego dwójnasób. Tak, powtarzałam to dzisiaj na sprawdzian.
<laughs> No, co prawda trochę Hiob inne okoliczności, no nie? No ale, że tak powiem, w temacie wytrwałości to się klei. Znaczy, no, wytrwałość jest na pewno kluczem na bank, natomiast jest trudna, nie? No bo to jest jakby ciągle idziesz pod ten prąd, nie? I kurde, wszystko ci mówi, żebyś dał sobie spokój, a ty ciągle idziesz, nie masz efektów. No i to jest ciężko się zmobilizować po prostu tej wytrwałości, kiedy ciągle nie widzisz skutków pozytywnych, nie? One gdzieś tam na końcu, tak jak powiedziałeś, nie, że w końcu wygrywasz, ale to jest, wiesz, daleko jeszcze, nie? Żeby to zobaczyć, a może w ogóle tego nie zobaczysz. Nie zobaczysz owoców swojego świadectwa, nie? Bo może też tak być. Dobra, słuchajcie, no 26 minut, no to tyle. Chyba że ktoś coś chce dodać jeszcze. Piotrunia, podsumuj to jakoś.
Ja nie wiem. Odnośnie świadectwa to ja mam jedynie w głowie sytuację z niedzieli.
Tej niedzieli?
Tej niedzieli.
O.
Ostatniej. Jak po mszy w zakrystii ściągam albę, patrzę, a do zakrystii wszedł chłopak ze szkoły. No jeden z uczniów. No bo ja mam praktyki nauczycielskie, bo nie wszyscy wiedzą.
A, twoich uczniów.
No jeden z chłopaków, którego uczę, jest tak do niego patrzę, zdziwiony, niepewny czy to on się też tak na mnie patrzy, nie wie czy to na pewno ja. Mówi, dzień dobry.
Ja tak na niego, dzień dobry. No, także na pewno był zaskoczony tym faktem, że nie spodziewał się mnie, że jestem przy ołtarzu, że służę. Potem się chwalił w szkole, że on widział, on wie.
Aha.
No, to też jest, wydaje mi się, jakaś forma świadectwa.
No na pewno, bo to są takie obrazki, które zostają w głowie. Nie? Tym bardziej, że młodszy zawsze obserwuje starszego, zawsze to tak działa. Nie? Dobra, słuchajcie, no to co? Życzymy wam dobrego pierwszego tygodnia Adwentu, miłego nawracania się. Mamy nadzieję, że chodzicie na roraty. Co?
Miłego.
W sensie, a co, nawracanie się jest niemiłe z założenia?
Z założenia jest miłe.
Jest ciężkie.
Nie, jest dobre.
No jest bolesne.
Na pewno jest dobre, ale nie powiedziałbym, że jest miłe.
No w sumie może źle to powiedziałem. Może coś w tym jest. No to życzymy wam niemiłego nawracania się.
Dobrego.
Refleksyjnego.
Dobrego nawracania.
Niemiłego. Ma was boleć.
Refleksyjnego adwentu.
Im bardziej was boli, tym lepiej. A my się usłyszymy za 2 tygodnie w odcinku numer 3, który będzie chyba o moralności, więc
Przy chorobie jak boli, to też dobrze?
no niektórzy mówią, że jak boli, to znaczy, że się leczy, nie?
Albo że rośnie. I co z bólem głowy wtedy?
To zmierza w złym kierunku, także pozdrawiamy, wszystkiego dobrego, pa!
Z Panem Bogiem.
Pa!
Bajo.
Pa, pa.